Cześć, z tej strony KrysTek, a to jest kolejny odcinek Croca dwa. Mm, po poprzednim odcinku zrobiłem sobie małą przerwę. Także w... nie wiem ile minęło, może z tydzień. Kwestia jest też taka, że mam teraz remont. No i nie do końca mam czas, żeby tak nagrywać codziennie. No ale spróbuję tego Croca dwa jak najszybciej przejść. Powiem szczerze, fajna gra, ale w ciągu tak naprawdę trzech czterech dni przeszedłem cztery gry. No. Yy, no i troszeczkę mi się już to znudziło. No ale dobra. Po Crocu dwa zrobię sobie małą przerwę i tak jak mówiłem, mam zamiar teraz wrzucać firmy, firmy, filmy regularnie, nawet jeśli nie będę ich regularnie nagrywał, to chciałbym je chociaż publikować w miarę regularnie. Dobra. Dobra. Yy, nie wiem, gdzie skończyłem. Dobra, czyli mamy pierwszego bossa, taką śmieszną rybkę. O co chodzi z tą rybą? Aha, oto tylko. No niby takie proste, a prawie zginąłem. No ale to tak myślałem, że będę teraz nubił. I co, teraz mam pewnie... A nie. Dobra, zostało mi jedno życie.
Chwila, bo ja tej rybie nic nie zrobiłem. Dobra. Od nowa. <clears throat> Dobra, spróbuję ten blok tu zrzucić. Hmm. Nie, to chyba nie o to chodzi. <clears throat> Dobra, to może jednak następnym razem yy, przeczytam, co ten Gobbos mówi. Bo to może być całkiem pomocne. Dobra, nie, ja muszę tu zginąć i dowiedzieć się, co ten Gobbos mówi. Nie teraz, tylko o, teraz. Nie do końca rozumiem. Nie no, za cholerę nie rozumiem. Aha, dobra. I teraz jeszcze raz.
<clears throat> Dobra, o to chodziło. Okej. Muszę się zastanowić. Stację zrobiłem. To coś zrobiłem. Mm. To był chyba boss jeden, to go zrobiłem. Chyba. To jest... Tak, to zrobiłem. To było z tym ratowaniem tych gobosów. No dobra, to idziemy dalej, ale mam tam parę groszy, to kupię sobie... Bo nie wiem, ile tego mam. Dobra. I właściwie to zdecydowałem już w, w pewnym momencie, że nie będę tych bonusów robił. Nie wiem, czy ten odcinek w ogóle wstawię. Eee, ten, w którym to mówiłem. Nie wiem, czy on będzie. Eee, więc właściwie to już nie będę tych Gummi Saversów kupował. Eee, tylko będę raczej zbierał na e, życie.
Okej. <clears throat> Czyli chyba zostały dwa yy, poziomy. Dobra. O Jezus, a to było niemożliwe kiedyś. I prawdopodobnie dalej będzie cholernie trudna. No ale to mnie kiedyś doprowadzało do szału. Wow. Głównie przez to, że tu jest y, takie sterowanie, jak mówiłem kiedyś w Kangurku Kao. Y, jak przechodziłem Kangurka Kao, to mówiłem, że to jest to zdałnione sterowanie. Y, że ja teraz y, na przykład, żeby skręcać, używam y, lewo i prawo, a żeby przyspieszyć, to używam strzałki do przodu. No i spoko, no jakby kamera <clears throat> jakby kamera była za moimi plecami cały czas, no to to jest całkiem logiczne, ale nie ma to za bardzo sensu w momencie, gdy gdy kamera nie jest za moimi plecami, tylko jest usztywniona. W takich sytuacjach dużo lepiej by się sprawdzało, jakbym ja teraz na przykład, żeby iść w prawo, naciskał strzałkę w prawo. Tymczasem jak w prawo dam, to skręcam w, w prawo. No, co jest trochę nieintuicyjne. Dobra, jest checkpoint, taki plus. Ale ja nie wiem, czy ja to na ośmiu życiach zrobię. Zwłaszcza jeśli takie niespodzianki będą na mnie czekać.
Jest checkpoint, to dobrze, ale... Nie wiem, na ile mi się ten checkpoint przyda w momencie, gdy wszystkie życia stracę. Co się wkrótce wydarzy. Po co? Kurde, no, myślałem, że to jest... Okej. No i... Dobra, już myślałem, że od początku zaczynam. Dobra, to nie było takie trudne w sumie, ale gdybym miał to robić na sto procent, to bym się tu chyba zajechał. No dobra, czy to jest ostatni poziom? Dobra. O Boże. Co to jest? Dobra, czyli lecimy sobie na lotni. Hmm. Dobra, póki co wygląda to dosyć sielankowo.
Nie wiem, po co to zbierać, jak już i tak pierwszego nie zebrałem. Tak jak myślałem, boss. O kurde. Okej, już rozumiem, jak z nim walczyć. E... Chyba jednak nie do końca.
Ja, ja sobie zginę kulturalnie. Mam nadzieję, że ta gra ma autozapis. <clears throat> Dobra. Dobra, czyli chyba jednak nie chodzi o to. W takim razie nie mam pojęcia zielonego, o co tu do cholery chodzi. Ale wkurza mnie ten chłop. Chyba że ja mam... Nie, to ja naprawdę nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Tak totalnie, nie? Będę musiał se sprawdzić zaraz gdzieś w necie. A, dobra, rozumiem. Tu nie bez powodu są te cyferki. No i chuj.
Dobra. No i spadaj. <clears throat> Dobra. Czyli teraz czas przejść do następnego świata. Ale to już oczywiście w następnym odcinku. Także do zobaczenia. Cześć!